Jo, szczęśliwa trzynastka, kochani. Udało mi się znaleźć chwilę w nocy, aby nagrać dla was jeszcze jeden materiał. Tylko że tutaj zaczyna być trochę niebezpiecznie, więc kolejne filmiki wydaje mi się, że będą z innego miejsca, ale teraz trzeba dokończyć jeszcze sprawę Makbeta. Więc przejrzałem materiały. Wydaje mi się, że tamto streszczenie jest troszkę za długie, więc postanowiłem nagrać dla was jeszcze streszczenie krótkie. Makbet, ciąg dalszy. Można powiedzieć, że to będzie takie streszczenie streszczenia. A więc tak. Uwaga. Makbet, zachęcany przez trzy wiedźmy i głodną władzy żonę, chce zostać królem Szkocji. Kropka. Zabija króla Duncana i zostaje królem. Kropka. Lady Makbet wariuje i umiera. Kropka. Makbet zostaje zabity przez Macduffa. Kropka. Można? <laughs> Można, kochani, nie? Króci... Króciutko. Czekajcie. Ktoś szedł. Nie wiem, może ochroniarz. Skitram się gdzieś. Dobra. Mam jeszcze, kochani, do dyspozycji streszczenie polskiego poety Stanisława Barańczaka. On pisze tak. Szkot, bestia bitna, żona ambitna, ręce umywa, ma gdzieś, bór, marsz na mur, finał, rzeź. No to się nawet rymuje. <laughs> Czekajcie. Stanisław Barańczak. A, polskiego poety. No to wiersz, to musi się rymować. To się musi rymować. E, dobra. Ale my też tak potrafimy. Uwaga. I zaczynamy. Puf, c, c, puf, c, c, pc, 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 tuf, tuf, tuf. Dla Makbeta korona. Puf, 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 bo podpuszcza go żona. Puf, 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 nie mają wiele czasu. Puf, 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 zemsta, puf, przychodzi, puf, z lasu, jo, jo. Tuf, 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 tuf. Dobrze, że tu nikogo nie ma. Jakby mnie ktoś... Jo, zobaczcie, jaka petarda! O, patrzcie, jaki wózek. Ja cię! Ale to dobre, co? Nie wiedziałem, że w tym garażu są takie fury. Jo! Uwielbiam motoryzację, kocham ją. Dobrze, to był tylko taki wątek. Przechodzimy już do finału, ponieważ, kochani, no jaki jest morał tej sztuki? Powiem wam tak. Nie wierz przepowiedniom, zwłaszcza jak jesteś pod wpływem.
I drugi ważniejszy. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Po angielsku what goes around comes around. Yy, kojarzycie, Justin Timberlake śpiewał taką piosenkę. Yy, tutaj macie link. Yy, albo tutaj, albo nie wiem, tu se wkleję na czoło. Dobra. Yy. I to będzie takie mm, yy, yy, streszczenie, streszczenia, streszczenia. Chyba tak. Mm, a więc tak. Uwaga. To będzie yy, krótko i na temat. Lady Makbet, stosując niedozwolone metody coachingu, zachęca swojego męża do nieuzasadnionej agresji na drodze kariery. Koniec. To wszystko. Wystarczy. Myślę, że <clears throat> na potrzeby dzisiejszego wykładu, no i samej matury to powinno Wam wystarczyć. A ja teraz muszę się troszkę przyczaić i zmykam stąd, muszę się tutaj jakoś wymknąć, żeby wiecie, nikt mnie nie zauważył, tak więc lecimy po murku. Dobra. O, dobra. Jestem cały. To na razie tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Yo. Co to było?